Funkcje to dosyć ciekawe zagadnienie i przydatne, pojawiające się m.in. w fizyce, matematyce, chemii, inżynierii, nawet w informatyce podczas programowania, chociaż trochę w innym kontekście, ale jak się nad tym zastanowić, to właściwie w tym samym. Pojawiają się też chociażby na egzaminie maturalnym i właściwie w mojej opinii odpowiadają za co najmniej 50% dobrego wyniku z tego egzaminu. Właściwie każde zagadnienie da się sprowadzić właśnie do funkcji. Czym są więc funkcje? No w gruncie rzeczy można powiedzieć, że funkcje zamieniają jeden obiekt matematyczny w inny. No, jako że tutaj gdzieś to jest poziom powiedzmy szkoły średniej, początku studiów, to możemy nawet przyjąć, że zamieniają jedną liczbę w inną liczbę i na przykład jeżeli zamienimy sobie jedynkę na piątkę z jakiegoś powodu, to możemy powiedzieć, że właśnie to funkcja zamieniła jedynkę na piątkę. I właściwie tutaj można byłoby zakończyć materiał, no ale jak wiadomo, nie samą definicją człowiek żyje i samo stwierdzenie, że funkcja zamienia jedną liczbę na drugą, nie pozwala nam na korzystanie z tych funkcji albo zauważanie, kiedy je zastosować, czy w ogóle zauważenie, gdzie się pojawiają. Tak więc teraz możemy przejść do tych wszystkich smaczków z funkcjami związanych. No to tak, zacznijmy od tego, że formalnie funkcja służy do tego, by każdej liczbie z jednego zbioru przyporządkować liczbę z innego zbioru. Ten pierwszy zbiór nazywamy dziedziną funkcji, a ten drugi nazywamy przeciwdziedziną lub zbiorem wartości. I tutaj już wynikają ciekawe właściwości, mianowicie liczbie z dziedziny może zostać przyporządkowana tylko jedna liczba ze zbioru wartości, czyli na przykład jeżeli wtedy mieliśmy zamianę jedynki na piątkę, to to oznacza, że jeżeli funkcja zamienia jedynkę na piątkę, to nie może też zamienić jedynki na czwórkę w innym przypadku. Ta sama funkcja będzie zawsze zamieniać jedynkę na piątkę, ale wcale nie oznacza to, że jakaś inna liczba nie może zostać również zamieniona na piątkę. Może jak najbardziej, nie działa tylko to w jedną stronę, czyli właśnie jeśli jakąś liczbę zamieniamy, to wynik jest, można powiedzieć, z góry przewidziany dla danej funkcji. A więc czy to oznacza, że jeżeli byśmy mieli dziedzinę, czyli zbiór składający się z dwóch elementów, na przykład z zera i jedynki, i jedynce przyporządkowalibyśmy na przykład piątkę z innego zbioru, a liczbie 0 przyporządkowalibyśmy liczbę pi, to czy to oznacza, że zdefiniowaliśmy funkcję? W sumie tak, tylko jest mało użyteczna, dlatego może skupmy się na innych funkcjach, ale to dalej byłaby funkcja. No, żeby funkcja mogła się nam do czegoś przydać, to powinniśmy powiększyć trochę dziedzinę. Niech to nie będzie zbiór dwuelementowy, bo na przykład może byśmy chcieli mieć funkcję, która zamieni liczbę godzin od publikacji poprzedniego filmu na liczbę wyświetleń pod tamtym filmem. W związku z tym wypadałoby, żebyśmy skorzystali właściwie z wszystkich liczb naturalnych, bo możemy powiedzmy chcieć dowiedzieć się, jaka jest liczba wyświetleń w dowolnej chwili po publikacji, a dodatkowo możemy jeszcze uwzględnić liczby powiedzmy wymierne, bo na przykład w minutach chcemy znaleźć, tak więc ogólnie możemy po prostu przyjąć, że naszą dziedziną będą liczby rzeczywiste i wszystkie liczby rzeczywiste będziemy zamieniać na jakieś inne, albo czasami nawet takie same.
No właśnie, problem jednak w tym, że liczb rzeczywistych jest nieskończenie wiele. W związku z czym gdybyśmy mieli tak jak wcześniej powiedzieć, że jedynce przypisujemy piątkę, liczbie 0 przypisujemy liczbę pi, no to w gruncie rzeczy musielibyśmy powiedzieć nieskończenie wiele takich przyporządkowań. W związku z tym możemy skorzystać z trochę lepszych metod. Załóżmy na przykład, że chcemy skorzystać z funkcji, która podwoi naszą liczbę, czyli z jedynki zrobi dwójkę, z trójki zrobi szóstkę, a z minus siódemki zrobi minus 14. Stwierdzając, że ta funkcja ma podwajać liczbę, jaką dostanie, no to w gruncie rzeczy już ją w pewien sposób zdefiniowałem i zdefiniowałem dla wszystkich liczb rzeczywistych, tak więc nie musiałem wymieniać każdej liczby rzeczywistej po kolei, których jest nieskończenie wiele, i mówić, jaka liczba ma zostać, że tak powiem, zwrócona, jaka liczba ma zostać przyporządkowana lub na jaką liczbę ta nasza pierwotna liczba ma zostać zamieniona. Po prostu mówię, że ma zostać podwojona i tyle. Tak więc spróbujmy sformułować to matematycznie, czyli nasza funkcja, jak dostanie jakąś liczbę właśnie z dziedziny, to ma ją zamienić na dwukrotność tej liczby i właśnie ma przypisać dwukrotność tej liczby tej naszej liczbie. Jako że możemy wybrać dowolną liczbę, to po prostu nie opisujmy jej matematycznie jako liczbę, tylko nazwijmy ją zmienną i oznaczmy ją przez literę x. To oznacza, że to może być właściwie dowolna liczba z naszej dziedziny. Czas teraz oznaczyć funkcję. No z reguły możemy powiedzieć, że nasza funkcja też ma jakąś nazwę, na przykład f. No i żeby mówić, że ona będzie przyjmowała te liczby z dziedziny, czyli coś będzie robiła z tymi naszymi liczbami, w tym wypadku z naszą liczbą x, no to dajemy to w nawiasie tego x i mówimy, że to jest funkcja f od x. Ponadto mówimy również, że jak mamy funkcję i w nawiasie coś, no to mówimy, że to, co jest w nawiasie, to jest argument tak zwany tej funkcji, czyli właśnie to ta liczba, z którą funkcja dopiero będzie coś robić. No a co będzie robić? No mówiliśmy, że chcemy, żeby nasza funkcja podwajała naszą liczbę, tak więc po prostu stwierdzamy, że naszą regułą jest 2 razy x, czyli po prostu 2x i temu ma się równać funkcja. Czyli finalnie mamy zapis f od x równa się 2x, no i to oznacza, że jeżeli damy tej funkcji jakąś liczbę ze zbioru właśnie, jakim jest dziedzina, to ta funkcja ma za zadanie podwoić tę liczbę, a następnie przyporządkować ten wynik do tej liczby, którą podaliśmy. Czyli jeżeli podamy tej funkcji liczbę 1, to ona ma ją podwoić, czyli dać w wyniku 2, a później tę dwójkę przyporządkować właśnie jedynce, którą daliśmy. Możemy oczywiście też dawać inne liczby. Jeżeli z dziedziny weźmiemy dziesiątkę, to nasza funkcja zamieni ją na dwudziestkę. Jeżeli weźmiemy minus siódemkę, to nasza funkcja zamieni ją na minus czternastkę, a jeżeli weźmiemy 0, to nasza funkcja no, w sumie nie będzie jej zamieniała, po prostu da nam znowu 0.
No i ogólnie istnieje masa różnych funkcji robiących właściwie to samo, czyli zamieniających jedną liczbę na drugą, ale na różne sposoby. Jeżeli chodzi o szkołę średnią, no to wymagane są wielomiany, funkcje logarytmiczne, funkcje wymierne, funkcje wykładnicze, funkcje trygonometryczne i pewnie jeszcze jakieś, a do tego są na przykład na studiach w różnych dziedzinach takie rzeczy jak funkcje Bessela, konfluentne funkcje hipergeometryczne czy inne wielomiany Legendre'a albo Hermite'a. Tych funkcji jest dużo i różne funkcje mają różne zastosowania. No i co możemy zrobić z takimi funkcjami? No w gruncie rzeczy różne rzeczy. Możemy na przykład zadać sobie pytanie, jaka liczba musi zostać wsadzona do funkcji, żeby ta funkcja koniec końców wypluła jakąś konkretną wartość. Czyli na przykład niech będzie nasza funkcja f od x równa się 2x, no i zastanawiamy się, dla jakiego x, czyli jaką liczbę musimy zapodać tej funkcji, żeby ona ją zamieniła powiedzmy na piątkę. No można do tego podejść na logikę, czyli zastanawiamy się, 2 razy co daje 5. Wiemy, że 2 razy 2,5 daje 5, więc to by była koniec końców nasza odpowiedź, no ale możemy do tego też podejść w sposób bardziej matematyczny. No przede wszystkim pomiędzy f od x a 2x mamy znak równości. Chcemy również, żeby to było wszystko równe piątce, tak więc możemy postawić dodatkowy znak równości i przyrównać to wszystko do piątki. Jeżeli weźmiemy właśnie ten fragment 2x równa się 5, to otrzymujemy tak zwane równanie, czyli przyrównanie jednej rzeczy do drugiej rzeczy. No i korzystając z metod przekształcania równań, możemy obustronnie to równanie podzielić przez 2. Wtedy po lewej stronie mamy 2x podzielić na 2, dwójki się skracają i zostaje nam sam x, no a po prawej stronie mamy 5 podzielić na 2, czyli 5 drugich, czyli właśnie 2,5. Czyli koniec końców otrzymujemy x równa się 2,5 i to znowu jest odpowiedź dla naszego zagadnienia. Szczególnym rodzajem równań są równania, w których interesuje nas, kiedy funkcja przyjmuje jedną konkretną wartość, jest nią 0, czyli kiedy na przykład 2x równa się 0. W tym wypadku jest to oczywiste i 2 razy 0 daje 0, ale w niektórych przypadkach jest to mniej oczywiste i do tego jeszcze dojdziemy. Niemniej jednak takie wartości argumentów, czyli x równa się, te odpowiedzi, nazywamy miejscami zerowymi i mają one dosyć spore znaczenie, jeżeli chodzi na przykład o powiedzmy fizykę, matematykę, znowu jakąś inżynierię i też jeżeli chodzi o znajdywanie miejsc zerowych, to nawet jeżeli czasami te odpowiedzi nie są takie oczywiste i nie można przekształcić równań wprost, żeby te nasze odpowiedzi znaleźć, to jeśli chodzi o miejsca zerowe, to akurat istnieje całkiem sporo, można powiedzieć, metod, które pozwalają na szukanie tych miejsc zerowych, tych odpowiedzi, tych rozwiązań naszych równań.
Okazuje się jednak, że jeżeli zadamy sobie pytanie, dla jakiego x, czyli jaką liczbę dana funkcja zamienia na konkretną wartość, to nie zawsze otrzymujemy odpowiedź. Tutaj przypadkiem może być na przykład funkcja, która zamienia jedną liczbę na pierwiastek z tej liczby, czyli na przykład powiedzmy czwórkę zamieni na dwójkę. Ale jeżeli teraz zapytamy się, kiedy taka funkcja przyjmuje powiedzmy wartość minus 1, no to zadajemy sobie pytanie, pierwiastek z jakiej liczby daje minus 1. No i teraz stwierdziliśmy, że naszą dziedziną są liczby rzeczywiste, a nie ma żadnej takiej liczby rzeczywistej, która po spierwiastkowaniu dałaby minus 1, w związku z czym takie zagadnienie, takie nasze równanie, że pierwiastek z x równa się minus 1, ono w gruncie rzeczy nie ma żadnych rozwiązań. Istnieje jeszcze drugi powód, dla którego możemy nie być w stanie rozwiązać naszego równania. Mianowicie funkcja jest na tyle skomplikowana, że nie istnieje żadna tak zwana analityczna metoda znajdowania rozwiązań. Czyli możemy znaleźć rozwiązanie, ale po pierwsze, jeśli już to niedokładne, czyli nie takie precyzyjne, ale trochę przybliżone, no i nie ręcznie, nie na papierze, a komputerowo, wykonując powiedzmy miliony czy tam setki tysięcy, albo nawet czasami setki milionów operacji. Od razu mogę Wam powiedzieć, że jeżeli boicie się, nie wiem, jakichś egzaminów czy matur, no to tam nie ma takich zagadnień, kiedy te rozwiązania istnieją, ale nie jesteśmy ich w stanie ręcznie obliczyć. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek równania związane z funkcjami i będziecie mieli znaleźć rozwiązania tych równań, no to albo tych rozwiązań w ogóle nie będzie i wtedy są na to metody, które pozwalają ocenić, czy rozwiązanie jest, czy nie jest, albo na przykład będziecie w stanie te rozwiązania znaleźć w sposób dokładny. Tak więc nie musicie się martwić, że będziecie musieli na egzaminie maturalnym korzystać z komputerów. Tak nie będzie. Poza rozwiązaniami różnego rodzaju równań będą nas interesować również inne rzeczy, jeżeli chodzi o funkcje, no i będzie to na przykład tak zwana monotoniczność funkcji. Weźmy sobie naszą funkcję f od x równa się 2x i podstawmy za tego x jedynkę. To zapisujemy jako f od 1, no i się równa wszędzie tam, gdzie mieliśmy x, wstawiamy jedynkę, czyli f od 1 równa się 2 razy 1 równa się 2. Teraz zwiększmy sobie tego x, na przykład tam o 1, no i znowu obliczmy funkcję. Mamy f od 2, tym razem równa się 2 razy 2, czyli 4. Okazuje się więc, że jeżeli zwiększymy nasz argument, to nasza funkcja zamieni go również na większą liczbę. W takim wypadku mówimy, że funkcja jest rosnąca. No oczywiście w tym danym przedziale powiedzmy pomiędzy 1 a 2. W innych miejscach może już rosnąca nie być, ale o tych przedziałach i o tych przypadkach można powiedzieć kiedy indziej. Oczywiście istnieją na to metody, żeby to ocenić.
Istnieją również funkcje, w przypadku których zwiększenie wartości argumentu, czyli tego naszego x, powoduje, że ta wartość funkcji, czyli ta zwracana liczba, koniec końców maleje. W takim wypadku mówimy właśnie, że na tym przedziale funkcja jest malejąca. Ostatecznie może być również taka sytuacja, że my zwiększamy sobie naszego x, a funkcja koniec końców daje tę samą wartość. W takim wypadku mówimy, że funkcja jest stała. No i właśnie przedziały, w których funkcja maleje, w których funkcja rośnie albo w których funkcja pozostaje stała, nazywamy przedziałami monotoniczności. No i tak ostatnimi ciekawymi zagadnieniami, które możemy z samych wzorów przeanalizować funkcji, będą jeszcze zagadnienia związane z tym, kiedy funkcja jest dodatnia, kiedy ujemna. Dokładnie chodzi o to, kiedy funkcja przyjmuje wartość dodatnią, a kiedy przyjmuje wartość ujemną. Innymi słowy, zadajemy sobie pytanie, dla jakich xów ta nasza funkcja zamieni je na dodatnie liczby, a dla jakich xów zamieni je na liczby ujemne. No i w przypadku naszej funkcji 2x, f od x równa się 2x, no to jest dosyć oczywiste, że jeżeli damy dodatniego x, no to funkcja zamieni go również na dodatnią liczbę, a jeżeli damy ujemnego x, to funkcja zamieni go na ujemną liczbę. Niestety nie jest to reguła, że jak x jest dodatni, to funkcja też jest dodatnia, a jak x jest ujemny, to funkcja też jest ujemna. No możemy sobie wybrać taką funkcję f od x równa się 2x minus 2, czyli najpierw jak wybieramy jakąś liczbę, to ta funkcja tę liczbę podwaja, a następnie od wyniku odejmuje jeszcze dwójkę. Jak w tym wypadku wstawimy na przykład za x 1 drugą, czyli pół, no to ta funkcja go zamieni tę liczbę na 2 razy pół, czyli 1 minus 2 jeszcze, czyli 1 minus 2 to minus 1. Tak więc mimo, że wstawiliśmy dodatniego x wynoszącego 1 druga, to ta funkcja zamieniła go na liczbę ujemną wynoszącą minus 1. Na całe szczęście nie musimy szukać wartości funkcji dla każdej liczby, bo możemy zauważyć, że funkcja pomiędzy byciem, że tak powiem, ujemną, a byciem dodatnią, no to musi przejść przez 0. Tak więc, a przejście przez 0, no to są nasze te miejsca zerowe, bo zadawaliśmy sobie pytanie wtedy, dla jakich xów funkcja przyjmuje właśnie wartość 0. Czyli jeżeli powiedzmy funkcja jest rosnąca, no to przed tym punktem ta funkcja będzie przyjmować wartość ujemną, a za tym punktem będzie przyjmować wartość dodatnią. Jeżeli jest malejąca, to naturalnie na odwrót, więc jeżeli chcemy znaleźć przedziały, dla których ta nasza funkcja jest powiedzmy dodatnia, no to wystarczy, że znajdziemy wszystkie miejsca zerowe i ocenimy, czy w okolicy danego miejsca zerowego, czy musimy trochę zmniejszyć x, żeby ona była dodatnia, czy trochę zwiększyć x, żeby ta funkcja była dodatnia i wtedy dalej już do następnego miejsca zerowego w tamtym kierunku ta funkcja pozostanie z tym samym znakiem, czyli pozostanie albo dodatnia, albo ujemna.
No, oczywiście istnieją wyjątki od tej reguły. Ta reguła będzie się sprawdzać, kiedy funkcja jest funkcją tak zwaną ciągłą, czyli nie ma jakichś takich dziwnych przeskoków pomiędzy tymi naszymi miejscami zerowymi. No i funkcją na przykład nieciągłą będzie funkcja 1 przez x, czyli zamieniająca jakąś liczbę na jej odwrotność. Kiedy damy 2, no to otrzymamy 1 druga. Kiedy damy 5, otrzymamy 1 piąta. Kiedy damy minus pi, powiedzmy, to otrzymamy minus 1 przez pi. Problem jednak w tym, że ta funkcja nie ma ani jednego miejsca zerowego, bo nie ma takiej liczby, której odwrotność wynosiłaby 0. Poza tym funkcja ta w ogóle nie istnieje dla x równego 0, ponieważ, jak pamiętamy, nie można dzielić przez 0 i w takiej sytuacji w ogóle dziedziną tej funkcji już nie są liczby rzeczywiste, ale praktycznie wszystkie liczby rzeczywiste z wyjątkiem zera. No i w takiej sytuacji w tym punkcie x równe 0 występuje tak zwana nieciągłość i to trochę psuje naszą regułę, bo jeżeli teraz podstawimy do tej funkcji powiedzmy x równe, niech będzie minus 1 tysięczna, no to ta funkcja odwracając tę liczbę da nam w wyniku minus 1000. A jeżeli teraz wstawimy trochę większą liczbę, mianowicie x równe plus 1 tysięczna, no to w tym wypadku ta funkcja odwracając plus 1 tysięczną da nam w wyniku 1000. Więc mimo, że nie mieliśmy miejsca zerowego, to na odległości 2 tysięcznych szerokości przeskoku pomiędzy x-em otrzymaliśmy raz wartość ujemną, a raz wartość dodatnią. No i wtedy tutaj ta funkcja nie przeszła przez miejsce zerowe. Tak więc to są takie wyjątki. Jeżeli są te nieciągłości, jeżeli są takie przeskoki, no to w tym wypadku nie możemy się zastosować do reguły, że funkcja jest pomiędzy dwoma miejscami zerowymi albo zawsze ujemna, albo zawsze dodatnia, bo jak widzimy tutaj ta funkcja nie ma ani jednego miejsca zerowego, a mimo to raz jest dodatnia, raz jest ujemna. Dobra, mając ogarnięte te jakieś podstawowe wzory i analizowanie tych wzorów, przejdźmy do, w mojej opinii, najciekawszego zagadnienia związanego z funkcjami i chodzi o wykresy funkcji. No, funkcje możemy bowiem przedstawiać na wykresach i dzięki temu w prosty, dosyć graficzny sposób możemy odczytywać, gdzie funkcja jest dodatnia, gdzie funkcja jest ujemna, gdzie jest rosnąca, gdzie malejąca. Jeżeli mamy odpowiednio dokładny wykres, czyli na przykład zrobiony komputerowo, to też możemy odczytywać miejsca zerowe albo w pewnym sensie nawet rozwiązywać równania, chociaż to oczywiście z taką ograniczoną dokładnością. Żeby przygotować jakiś wykres funkcji, no to wybierzmy sobie jakiś dwuwymiarowy układ współrzędnych kartezjańskich. Oś poziomą oznaczmy sobie przez x, a oś pionową oznaczmy sobie przez y. No i pytanie brzmi, jak taką funkcję naszkicować. No to jest jako przykład, znowu skorzystajmy z tej naszej funkcji 2x plus 1. No i żeby naszkicować tę funkcję, no to wybieramy sobie na początku jakiegoś x. No niech to będzie x równe 1. Teraz obliczamy tę naszą funkcję, czyli wsadzamy tego x jako argument naszej funkcji, czyli mamy f od 1 równa się 2 razy 1, czyli 2.
No i w tym naszym układzie współrzędnych zaznaczamy pojedynczy punkt, którego pierwszą współrzędną będzie właśnie nasza wartość argumentu x, czyli 1, a drugą współrzędną, pionową, będzie wartość funkcji w tym punkcie, czyli w naszym przypadku 2. Teraz weźmy inną wartość argumentu, niech to będzie na przykład 2. No i znowu obliczmy tę naszą funkcję w tym punkcie, to mamy f od 2 równa się 2 razy 2, czyli 4 i znowu naszkicujmy na naszym wykresie punkt, którego pierwszą współrzędną będzie znowu wybrany przez nas argument, czyli 2, a drugą współrzędną pionową będzie wartość funkcji w tym punkcie, czyli 4. No jeszcze raz weźmy jakiś punkt, tym razem x niech będzie na przykład pół, czyli znowu obliczamy f od 1 drugiej, no to mamy, że f od 1 drugiej równa się 2 razy 1 druga, czyli 1. No i znowu zaznaczamy na naszym układzie współrzędnych punkt, w którym pierwszą współrzędną będzie właśnie ten nasz wybrany x, czyli 1 druga, a drugą współrzędną będzie wartość funkcji w tym punkcie, czyli 1. No i robiąc coś takiego dla wszystkich punktów z dziedziny, otrzymujemy właśnie wykres. W naszym przypadku jest to linia prosta, no ale ogólnie wykres jakiejś funkcji f od x to jest zbiór wszystkich punktów w układzie kartezjańskich, których pierwszą składową jest właśnie dowolny argument z dziedziny, a drugą składową, czyli drugą współrzędną, jest wartość funkcji właśnie dla tego argumentu. No i pytanie brzmi, jak korzystać z takiego wykresu? No to zacznijmy znowu w tej samej kolejności, na początku od miejsca zerowego. Normalnie wcześniej zastanawialiśmy się, dla jakiego x nasza funkcja przyjmuje wartość 0. W tym wypadku wartości funkcji to są te drugie współrzędne, czyli te współrzędne pionowe, więc zastanawiamy się, będziemy szukać w gruncie rzeczy punktów albo pojedynczego punktu, którego właśnie ta druga współrzędna wynosi 0, czyli ta współrzędna y pionowa na wszystkie punkty, których współrzędna y wynosi 0, leżą dokładnie na osi x-ów. Więc sprawdzamy, czy jakiś punkt w ogóle należący do naszej funkcji, czyli któryś z punktów, który naszkicowaliśmy, czy w ogóle znajduje się na tej osi x-ów. No i się okazuje, że znajduje się jeden, więc sprawdzamy jego współrzędne. Jego współrzędne to 0, 0, tak więc druga współrzędna to jest 0, więc się zgadza. No a pierwsza współrzędna to jest właśnie x, dla którego ta nasza funkcja przyjmuje wartość 0, czyli to jest właśnie nasze miejsce zerowe. To teraz pytanie, jak sprawdzić, czy funkcja jest rosnąca, czy malejąca. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy mrówką, która chodzi po tym wykresie, no i zawsze będziemy chodzić od lewej do prawej, tak więc postawmy się gdzieś tam na maksa z lewej strony, jak tylko to widzimy na tym wykresie, no i idźmy w prawą stronę, zawsze będąc na tym wykresie. No i teraz pytanie, czy idziemy pod górkę, czy schodzimy z górki, czy cały czas pozostajemy na tym samym poziomie i idziemy tylko, patrząc na ekran lewo w prawo. W naszym przypadku idziemy pod górkę i to oznacza w gruncie rzeczy, że ciągle ta funkcja jest rosnąca. Gdybyśmy schodzili w dół, no to ta funkcja byłaby malejąca, a jeśli pozostawalibyśmy na tym samym poziomie, to by oznaczało, że funkcja też jest stała. No jak korzystając z wykresu możemy sprawdzić, czy funkcja jest dodatnia, czy jest ujemna? Możemy podejść do tego właściwie na dwa sposoby.
I zacznijmy od tego, że ustaliliśmy wcześniej, że ta oś x'ów reprezentuje taki poziom, kiedy ta wartość funkcji wynosi 0. W związku z czym nad osią będzie taki obszar, który reprezentuje dodatnie wartości funkcji, a pod osią będzie obszar, który reprezentuje te ujemne wartości funkcji. Tak więc znowu wyobraźmy sobie, że jesteśmy mrówką chodzącą po tej funkcji i teraz nie będziemy się skupiać do końca na tym, czy idziemy pod górkę, czy idziemy z górki, tylko bardziej będziemy się skupiać nad tym, czy ta oś x-ów znajduje się nad nami, czy pod nami. To chodźmy od tej lewej strony mimo wszystko. No i tutaj oś x-ów znajduje się nad nami, czyli my znajdujemy się pod tą osią x-ów, tak więc jesteśmy w obszarze, kiedy ta nasza funkcja ma wartości ujemne. Idziemy dalej, dalej, dalej. No i w zerze jesteśmy dokładnie na osi x-ów, tak więc od tej minus nieskończoności w gruncie rzeczy, czyli od maksymalnej odległości w lewo, jak tylko moglibyśmy być, do tego zera ta funkcja ma wartość ujemną. Jak teraz przekroczymy tę oś x-ów, czyli pójdziemy trochę dalej w prawo, no to już wtedy znajdujemy się nad tą osią x-ów, czyli teraz ta funkcja ma ciągle wartość dodatnią. No i w gruncie rzeczy możemy napisać, że albo funkcja jest dodatnia, kiedy powiedzmy x jest większe od zera, albo możemy napisać, że ta funkcja jest dodatnia, kiedy x znajduje się w przedziale od zera do nieskończoności. Drugim sposobem jest skorzystanie znowu z miejsca zerowego, jako że już miejsce zerowe znaleźliśmy, no i w gruncie rzeczy jest to jedyne miejsce zerowe, no to możemy właśnie zacząć od tego miejsca zerowego, no i pójść w lewą stronę, czyli w stronę właśnie tą ujemną, sprawdzić, czy znak jest dodatni, czy ujemny. Okazuje się, że jest ujemny. No idziemy na maksa w lewo, dopóki nie natrafimy na kolejne miejsce zerowe, bo przy kolejnym miejscu zerowym ta funkcja powinna zmienić znak, no ale idziemy w lewo i na żadne miejsce zerowe dodatkowe nie napotykamy, tak więc cały czas idąc w lewo, czyli w stronę ujemnych x'ów, ta funkcja również jest ujemna, a więc znowu funkcja jest ujemna, jeżeli x jest mniejszy od zera. A teraz wróćmy do tego miejsca zerowego i pójdźmy w drugą stronę. Teraz funkcja jest dodatnia, no i tak ciągle idziemy, idziemy w prawą stronę, aż nie natrafimy na kolejne miejsce zerowe. Jeżeli nie natrafimy, to znaczy, że już dalej znowu funkcja od zera do nieskończoności jest dodatnia. Dla kontrastu skorzystajmy z trochę bardziej skomplikowanej funkcji, naszkicujmy jej wykres i odczytajmy podobne rzeczy. Niech ta funkcja ma powiedzmy wzór x kwadrat dodać 2x minus 3. Oznacza to, że dla dowolnej wartości x ta funkcja zamienia tę liczbę na taką, która jest kwadratem tej liczby. Później do tego kwadratu dodajemy jeszcze dwukrotność tej wybranej liczby, a na końcu od wyniku odejmujemy w ogóle 3. No i wtedy to jest taka zamiana z jednej liczby na drugą. No i znowu naszkicujmy kilka punktów. Dla x równego 0 mamy co? 0 kwadrat, czyli 0, dodać 2 razy 0, czyli dalej 0, minus 3, czyli dla x równego 0 ta funkcja przyjmuje wartość minus 3, tak więc zaznaczamy punkt o współrzędnych 0 i minus 3.
Dla x równego minus 1 mamy minus 1 do kwadratu, czyli 1, dodać 2 razy minus 1, czyli od tej jedynki teraz odejmujemy dwójkę, czyli mamy minus 1, jeszcze odjąć minus 3, czyli razem minus 4. Więc zaznaczamy punkt, którego współrzędne to minus 1 i minus 4. No i niech będzie jeszcze trzeci punkt, tym razem dla x równego 1. No to znowu mamy co? 1 kwadrat, czyli 1, dodać 2 razy 1, czyli dodać 2 to razem 3, minus 3 jeszcze, no to mamy 0. No więc zaznaczamy punkt o współrzędnych 1 i 0. No i robiąc tak dla wszystkich xów otrzymujemy właśnie wykres naszej funkcji, której kształt tym razem nie jest już linią prostą, a jest parabolą. No dobra, to poszukajmy tych naszych rzeczy. Zacznijmy od miejsc zerowych, czyli szukamy tej naszej osi xów i sprawdzamy, czy na tej osi leżą jakieś punkty należące do naszego wykresu. No i okazuje się, że leżą dwa punkty, tak więc sprawdzamy ich współrzędne. Jeden z tych punktów ma współrzędne minus 3 i 0, tak więc druga współrzędna wynosi 0, tak więc jest to rzeczywiście miejsce zerowe. No i pierwsza to jest minus 3, tak więc to jest ten nasz szukany x, czyli dla x równego minus 3 ta współrzędna, ta funkcja przyjmuje wartość 0. No ale jest jeszcze drugi punkt, sprawdzamy, no i on ma współrzędne 1 i 0. De facto jest to punkt, który tam wcześniej policzyliśmy, czyli znowu druga współrzędna wynosi 0, czyli wartość funkcji w tym punkcie to jest 0. No i to 0 jest, ta funkcja przyjmuje wartość 0 dla x równego 1, co zresztą wcześniej obliczyliśmy, tak więc w tym wypadku mamy dwa rozwiązania takiego równania. No a teraz przejdźmy do przedziałów monotoniczności, czyli jesteśmy mrówką, idziemy na maksa w lewo, jak to tylko widzimy na tym wykresie, no i stopniowo idziemy trochę bardziej w prawo. No i co widzimy? Tym razem schodzimy jakby z górki, czyli tu gdzie jesteśmy, to ta funkcja jest malejąca, ale zauważmy, że ta parabola ma taki dołek. Ten dołek, ten punkt najniżej położony nazywamy wierzchołkiem. No i w momencie, jak przekroczymy ten wierzchołek, to już ta nasza mrówka, czyli my, idziemy pod górę. W związku z czym ta funkcja przestaje być malejąca, a za tym wierzchołkiem już zaczyna być rosnąca. Tak więc te przedziały monotoniczności, one się mogą zmieniać, jednak dosyć łatwo możemy je odczytać. Czyli właśnie od minus nieskończoności do tego dołka, który znajduje się w punkcie dla x równego minus 1, no to wtedy funkcja jest malejąca, a od tego x już dalej do plus nieskończoności, czyli od tego minus 1 do plus nieskończoności, ta funkcja jest rosnąca. No i na końcu sprawdźmy jeszcze, kiedy ta nasza funkcja jest dodatnia, kiedy jest ujemna. No to od lewej strony idąc, idziemy coraz bardziej w prawo. Widzimy, że nasza funkcja, że jesteśmy nad tą osią x-ów, tak więc nasza funkcja jest tutaj dodatnia. No aż dochodzimy do pierwszego miejsca zerowego, czyli tego punktu x równe minus 3, no i wtedy ta funkcja osiąga wartość 0. W związku z czym teraz nasza funkcja przestaje być dodatnia i staje się, jak widzimy, idąc dalej, ujemna, tak więc od minus trójki ta funkcja jest ujemna, idziemy dalej w prawo, idziemy aż dochodzimy do następnego miejsca zerowego.
Tak więc do tego obszaru od minus 3 do 1, do x równego 1 ta funkcja była ujemna. No i idziemy dalej w prawo. No i zauważamy, że już znajdujemy się nad osią x'ów, no i tak już w nieskończoność będziemy nad tą osią x'ów, jeżeli będziemy iść w prawo, w związku z czym od tej jedynki do nieskończoności ta funkcja jest dodatnia. No i tak właśnie wygląda zabawa z funkcjami, czy to z wzorami, czy z wykresami. Jeżeli chcielibyście bardziej szczegółowo poznać te metody znajdowania tych wszystkich rozwiązań, czy przedziałów monotoniczności, czy innych, sprawdzania, kiedy funkcja jest dodatnia, kiedy ujemna, no to byśmy musieli już na to poświęcić sobie osobne odcinki. I na przykład tak jak na maturze osobno wymagane są funkcje liniowe, kwadratowe, trygonometryczne, wykładnicze, logarytmiczne i tak dalej. Tak więc jeżeli macie taką potrzebę, czujecie, że chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat właśnie funkcji już takich bardziej specyficznych, no to dajcie znać w komentarzach. Akurat jesteśmy przed maturami, więc co nieco jeszcze pewnie zdążę nagrać jakieś 2-3 materiały na ten temat, a jeżeli czujecie się wystarczająco na siłach, no to ja będę się zabierał za następny odcinek związany już chyba z jakimiś pochodnymi albo z jakąś mechaniką kwantową. Zobaczę, jak zostanę zainspirowany i jaki tam scenariusz napiszę, a do tego czasu trzymajcie się ciepło, no i cześć.